Torby po pięćset złotych to trzeba do ściówek, bo o takie torby jak my produkujemy, no to nawet w materiały z robocizną nie ułożymy się. Po, oprócz różnych innych podatków, e, tam wynajmu e, pomieszczenia tam i tak dalej, i tak dalej, różnych jeszcze dodatkowych wydatków. Także po pięćset złotych mm, jakby można było zrobić? Zrobić z jakiejś najgorszej chyba skóry, ale skóry. I to tam trzy grosze zarabiać na tym to nie ma sensu. <laughs> Także w takich cenach może na duży hurt z prostszych materiałów, bez podszewki i tak dalej, no to pięćset pięćdziesiąt chyba złotych, może coś można byłoby z tego wykroić, ale nie. pięćset złotych nigdy nie będzie ceny. Będzie tylko wyższa, bo kupujemy coraz lepsze materiały teraz z nowej skóry dla tych toreb w siedmiu kolorach. A ona w wyższej jakości, w wyższej cenie.